A teraz takie długie pytanie, które zadaje pani Danuta Migda, która bardzo dużo komentuje różnych rzeczy na moim kanale. Przejdziemy sobie zdanie po zdaniu, żeby się jakoś spróbować do tych rzeczy ustosunkować. Uwaga! Krótko, nauczanie powinno być według zasad chrześcijańskich, a nie zasad katolickich. Ja wiem, że w różnych grupach obowiązuje taka narracja, że katolicyzm to nie jest chrześcijaństwo, że katolicyzm został założony w jakimś wieku na soborze w Nicei, wcześniej było chrześcijaństwo, a teraz niektórzy mówią, dobrze, to my wracamy do tego chrześcijaństwa przedkatolickiego i próbujemy je praktykować. To są tak karkołomne twierdzenia i tak nie do utrzymania, i tak powiem szczerze, abstrakcyjne i absurdalne, że ciężko jest jakoś je traktować serio. Katolicyzm to jest chrześcijaństwo, <laughs> czy tego chcesz, czy nie. Obojętnie, co mówi ci twój pastor, obojętnie, co mówi ci twój pastor z Facebooka, z YouTube'a. Katolicyzm to jest chrześcijaństwo. Według prawa Bożego, a nie prawa kościelno-kanonicznego, wymyślonego na soborach i synodach. No dobrze, no ale w dziejach apostolskich mamy też coś, co można by nazwać pierwszym synodem, czy pierwszym soborem. Wtedy Paweł oraz inni jego towarzysze spotkali się z apostołami, żeby przedyskutować kwestię pogan, którzy mają być ochrzczeni. I tam kwestia dotyczyła tego, czy oni mają przestrzegać przepisów prawa mojżeszowego. No bo jeżeli chrześcijanie pochodzili z Żydów, no to oni byli przyzwyczajeni do tego, żeby przestrzegać zasad żydowskich, przykazań Starego Przymierza i do tego byli dołączane jeszcze kwestie chrześcijańskie. Natomiast są poganie, oni nie byli Żydami, nie byli na przykład obrzezani. No to oni mają tego przestrzegać czy nie? I o tym właśnie radzono na pierwszym tak zwanym soborze. Więc spotkać się, żeby przedyskutować, co jest sensem naszej wiary, w jaki sposób ta wiara może być lepiej wyjaśniona, przedstawiona w nowych kontekstach kulturowych, jest rzeczą bardzo biblijną. Według Pisma Świętego, a nie katechizmów i innych posoborowych dokumentów. No dobrze, ale to nie jest tak, że chrześcijanie żyli według Biblii od samego początku. Pierwsi chrześcijanie nie żyli według Biblii. Dlaczego? Bo tej Biblii jeszcze nie było. Mało tego, mamy na przykład dokument, który nazywa się Didache, który bywa, że jest datowany nawet że jest troszeczkę starszy niż najmłodsze księgi Nowego Testamentu, który nie jest Ewangelią, nie jest żadnym listem, jest dokumentem anonimowym, ale który wyjaśnia, w jaki sposób żyć według chrześcijaństwa. Więc nie ma sensu ustanawiać tak ostrego rozgraniczenia, że trzeba żyć tylko według Pisma Świętego, a odrzucać inne dokumenty wspólnoty wierzących. Trzeba łączyć jedno z drugim.
Pismo Święte jest Bożym dokumentem, a nie jakimś liturgicznym przedmiotem do odprawiania niebiblijnych obrzędów. Tylko że księgi Pisma Świętego od samego początku były używane na liturgii. Mało tego, one są kanoniczne, my uważamy je za natchnione, między innymi właśnie dlatego, że na liturgiach były używane. Jest jeszcze czas, żeby jak najszybciej wyzwolić się z sideł katolicyzmu i podjąć studium Pisma Świętego. Ja nie wiem, ile razy ja już na różnych miejscach zapraszałem do tego, żeby studiować Pismo Święte. Sam pewne studia biblijne odbyłem. Wielu ludzi zachęcam do tego, żeby studiowali Pismo Święte. Ja wiem, że niektórzy pastorzy czy różni tacy przepowiadacze z TikToka mówią, że w katolicyzmie to nie ma nic wspólnego z Pismem Świętym, że księża katolicy nie chcą, żeby wierni parafianie <laughs> czytali Pismo Święte. To jest kłamstwo. To jest zwyczajnie kłamstwo. Ja zachęcam do tego wielokrotnie, w różnych miejscach, wiele osób, żeby Pismo Święte studiować, bo właśnie w Piśmie Świętym nasza wiara się rodzi. A jeżeli chcesz więcej poznać, co to jest chrześcijaństwo, na czym polega nasza wiara, to koniecznie zaobserwuj moje konto. Wierzę, więc myślę. Do zobaczenia następnym razem.